Marzenia istnieją i taki jest fakt. Nie da się temu zaprzeczyć. Możesz je spełniać lub całe życie przed nimi uciekać, zabijać je. Natomiast jeśli wybierzesz tą trudniejszą drogę, postanowisz walczyć o swoje marzenia, to, to musisz być przygotowany na to, że będzie ciężko. Przyjdzie zmierzyć ci się nie tylko ze swoimi słabościami, ale gdy twoje marzenie powoli zacznie się spełniać, to na twojej drodze pojawią się ludzie. Pojawią się ludzie przepełnieni strachem przed ich marzeniami. I ci ludzie będą próbowali zniszczyć twoje. Będą próbowali podważyć twój świat wartości, zniweczyć twoje zaangażowanie, zdewaluować twoją etykę pracy, ale jedyne, co możesz zrobić w tej sytuacji, to odwróć od nich swoje oczy. Spójrz na ludzi, których kochasz. Spójrz jeszcze raz na wyznaczone przez ciebie cele i pracuj. Pracuj w ciszy, bo to cisza krzyczy najgłośniej. A to moje dziesięć sekund ciszy. dziesięć sekund ciszy dla wszystkich tych, którzy nie wierzyli we mnie i w Team Natural.